Biała Podlaska, 17 kwietnia 2022 roku, godzina 16:01. Przekaz numer 1175. Zmartwychwstanie Pańskie, uroczystość. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie was kocham, tak bardzo miłuję, że z miłości zdecydowałem się na wasze odkupienie moją męką i śmiercią na krzyżu. Pozwól, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym miejscu. Nie bój się, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Nie poddawajcie się zbyt łatwo pokusom i mamieniu demona. Oddawajcie ochotnie swoje serca i dusze dobremu Bogu do dyspozycji, bo dopiero w ten sposób mogę w pełni działać wewnątrz waszych serc i dusz. Nie mogę zbyt prędko ujawniać wam moich planów, aby demony nie wpłynęły na zmianę waszych wszelkich dobrych, pobłogosławionych przez Bożą opatrzność decyzji. Tak bardzo pragnę waszego szczęścia i miłości, tej prawdziwej, nie tej demonicznej, oszukanej, obłudnej. Szatan to kłamca, oszust, on prawdy dobrowolnie nigdy nie mówi, chyba że jest Bożą siłą do tego zmuszony. Bez wydatnej pomocy Trójcy Świętej, nikt z was nie jest w stanie żyć, funkcjonować. Wasz jest wybór pomiędzy dobrem a złem, to wy będziecie doznawać konsekwencji każdego wyboru. Wybór dobra niesie ze sobą szeroką gamę Bożego błogosławieństwa, każde z nich pomnaża się, pomnaża wasze wszelkie dobro i szczęście, daje niezmierzoną radość. Wybór zła i grzechu powoduje głębokie frustracje, niezadowolenie, zgorzknienie, brak empatii. Dalszą naturalną konsekwencją wyboru zła jest grzech i upadki, a jego skutkiem jest głęboka niechęć i zniechęcenie, rozpacz, depresja, sadystyczne i masochistyczne skłonności i inne. Pragnę od was waszej miłości, waszych dobrych wyborów, takich, które nie będą raniły serca Boga w Trójcy Świętej jedynego. Każdy z was wie ogólnie, co jest dobre, a co jest złe, poznało prawdę w was samych, a ja chcę, abyście nieustannie dokonywali właściwych wyborów, takich, które nie zagrożą waszej egzystencji, waszemu zbawieniu. Doskonale wiem, że z natury jesteście słabi i ułomni, podatni na pokusy i wszelkie zranienia. Każdy z was obdarzony jest wolną wolą, sam decyduje, w którym kierunku ma kroczyć. Od wielu lat proponuję wam wszelkie ułatwienia w postaci oddania swojej wolnej woli w ręce Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Stosunkowo niewielu z was zdecydowało się na ten krok, krok, który zapewni wam życie wieczne, lecz krok ten odda was samych w bezpieczne ręce Boga przez Maryję, moją kochaną mamę.
Niektórzy z was zdobywają dobre wykształcenie, często sami dochodzą do prawdy, lecz po drodze zaczynają pogardzać innymi, mówią o mniej rozwiniętych i inaczej pracujących, językiem wzgardy, wywyższają się, podkreślają swoją wiedzę i erudycję, siłą narzucają swoje zdanie, nie patrząc konsekwencji i realiów, w których się znajdują. Takie osoby nie mają ewidentnie pokory i elementarnej życzliwości. Niestety, to szatan ukrycie przejął nad nimi kontrolę, to on dyktuje im, którą mają drogą kroczyć. Takie osoby lubią zamęczać swoich rozmówców pozornie słusznymi uwagami, potrafią wiele mówić bez ustanku, nie licząc się z nikim, ani z niczym. W tym czasie dopuszczam niektóre osoby, by musiały podjąć swoje trudne wybory, dokonać wiele trudnych decyzji. Zanim jednak wydarzy się trudność, w waszym sercu podaję wam moje rozwiązanie sprawy, problemu. Ja chcę tym samym nauczyć was podejmowania wielu szybkich, dobrych decyzji w krótkim czasie. Nigdy nie zostawiam was samych sobie, zawsze zapewniam podpowiedź, co macie czynić, jak wybrnąć z kłopotu, lecz wy nie zawsze chcecie z mojej podpowiedzi skorzystać. Są osoby, które spotyka wiele krzyży, wiele nieszczęść, zwłaszcza spowodowanych działaniem innych osób im szkodzących, wrogich im. Nie chcę, abyście się załamywali, poddawali. Niestety niektórzy z was mimowolnie ulegli pokusie złego ducha, nie umieją przebaczyć swoim winowajcom, nie wyobrażają sobie żyć ze swoim wrogiem w jednym niebie. Ja czynię, co tylko zdołam, aby każdy, kto źle czyni, mógł się nawrócić i być zbawionym. Ten, kto w jawny lub ukryty sposób złorzeczy swojemu prześladowcy, będzie odpowiadać za to przed świętą, Bożą sprawiedliwością, za zło braku wybaczenia, lecz zgodnie ze stanem swojej świadomości. Wiem, że niektórzy z was doświadczają wielu nieustających krzyży na raz, przez długi okres czasu. To dzieje się tylko dlatego, aby nauczyć was prawdziwej, świętej miłości Bożej, cierpliwości, wyrozumiałości, składania modlitw i ofiar za ludzi wam wrogich, nieprzyjemnych, nieprzyjaznych, aby przez to uratować ich wieczność. Wasz los jest taki, jaki jest, niczego nie zdołacie zmienić, nie macie większego wpływu na to, co was spotyka, dlatego proponuję wam oddanie siebie samych w Bożą niewolę miłości przez Niepokalaną, moją świętą mamę. Oddanie wszelkich waszych przeżyć i doznań w ręce Trójcy Świętej przez Niepokalaną sprawi, że będzie to zasługujące na wieczność. Weźcie się w garść, nigdy nie narzekajcie, a wszystko ofiarujcie w Boże ręce.
Nigdy nie podejmujcie dialogu z gadułą, mądralą, bo przegracie na starcie. Choć Boże dary otrzymuje wielu z was, to niektórzy z was nieprawidłowo ich używają, wykorzystują. Jeżeli komuś trafia się adwersarz górujący nad nim intelektem, nie podejmujcie z takim dialogu. Kto z was jest obdarzony przez Boga szczególnymi darami bożymi i łaskami, niech pamięta, od kogo to otrzymał. Nigdy nie znęcajcie się nad słabszym fizycznie lub intelektualnie. Dary i łaski, które macie, mają służyć dobrym celom, a nie celem znęcania się na osobach mniej obdarowanych. Zawsze godnie przyjmujcie mnie do swojego serca, naklęcząco i do ust, z rąk kapłana lub diakona. Nigdy nie przyjmujcie komunii świętej z rąk świeckich szafarzy i szafarek, bo to mnie obraża, a tylko niektórym z was dane jest odczuć wielki ciężar na duszy z ich powodu. Nie jest to dla mnie obojętne. Niech nikt nie narzuca innym swoich modlitw, bo Duch Święty sam dba o to, co kto ma odmawiać, jak się modlić. Wy jedynie możecie coś komuś zaproponować, zasugerować, lecz nigdy nikogo do niczego nie zmuszajcie. Starajcie się nie grzeszyć, nauczcie się rozpoznawać ciężar gatunkowy czynu i słowa, a nawet to, co jest złego w niewłaściwym patrzeniu, słuchaniu czy mówieniu. Nie każda nagość, na którą patrzycie, jest grzeszną, ale do grzechu prowadzi, dlatego powinniście unikać takiego patrzenia. Wzrok pożądliwy nie tylko dotyczy nagości, lecz dotyczy kogoś i czegoś, na przykład rzeczy, i jest grzechem. Oglądanie pornografii zawsze jest grzechem ciężkim. Strzeżcie się złego dotyku, bo to obie strony znacznie rozbudza, to nie dotyczy małżonków. Zawsze zważajcie na to, co i do kogo mówicie, abyście nigdy nie byli powodem zgorszenia. Tu szatan łapie was w swoje pułapki, w które łatwo wpadacie. Strzeżcie się złych duchów, one pilnują was na każdym kroku. Widzą one, na co patrzycie, słyszą, co mówicie nawet szeptem. Nie znają waszych myśli, bo ludzie w ogólności są nieskomplikowani, łatwi do odczytania i śledzenia przez aniołów i demony. Demony wykorzystują wszystko i wszystkich, one nie mają jakichkolwiek zahamowań, idą wszędzie tam, gdzie tylko zdołają, tam, gdzie pozwolicie się im zatrzymać. Chcąc uchronić się od ich niepotrzebnego działania, wyciszcie się, uciszcie wasze usta i myśli, a jeśli możecie i zdołacie, przestańcie patrzeć zwłaszcza na to, co może was pobudzić do grzechu. Umartwiajcie swoje zmysły, starajcie się nigdy za bardzo sobie nie dogadzać. Bo wszelkie folgowanie swoim zmysłom sprzyja rozwojowi każdego grzechu. Polacy, jesteście na celowniku wielu demonów, którzy wraz ze swoimi ludźmi z masonerii chcą was zniszczyć, unicestwić.
Niewielka grupa wiernych Bogu osób, dobrze pełni wolę Bożą, wypełnia wszystko to, co sobie Trójca Święta życzy. W dalszym ciągu ważą się losy Polski i Polaków. Na Boże wezwania odpowiadają wciąż ci sami ludzie, te same osoby, nowych niewiele przybywa. Trwa wojna o dusze kapłanów i biskupów polskich, tu na razie wszystko jest bez zmian. Potrzeba za nich wiele, wiele modlitw, postów i ofiar składanych do Bożego Skarbca. Będąc ludźmi macie słabą, ułomną naturę, jesteście pełni wad. Połączcie jednak swoje siły wspólnie i wspólnotowo, razem się módlcie, pośćcie, umartwiajcie się pod każdym względem, to przyniesie wam pozytywne efekty. Polacy, tak bardzo na was liczę, na wasz naród, ostrzegam was przed działaniem demonów, zwłaszcza na polskich kapłanów, biskupów i kardynałów. Jeżeli was demon zwiedzie, a wy nie zechcecie się nawrócić, to wielu z was może pójść na miejsce wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Ja ofiarowuję wam moją alternatywę, daję wam moje wsparcie, moje łaski, czy zechcecie z tego skorzystać? Toczy się wojna z demonem nie tylko o duchowieństwo, ale też o wierność moich wybranych, proroków czasów ostatnich. Mało który z nich się zabezpiecza przed demonami, przed jego oszustwem, on doskonale wykorzystuje ich głupotę i naiwność oraz prostolinijność, a zwłaszcza pychę. Przejmuje ich z wielką łatwością, mami ich swoimi darami, łaskami, które są jego oszustwem. Każdy człowiek jest słaby, ułomny, dopiero wsparty Bożą siłą i mocą, staje się dla szatana nie do pokonania. Kto z was unosi się pychą, butą, już przegrał, bo poddał się działaniu demonów. Szatan, demon to upadły anioł, ma on wszystkie cechy i właściwości anielskie, oprócz trwałego dostępu do Bożej mocy i wszelkich Bożych łask. Demon może działać, bo na to pozwala mu Trójca Święta. Każdy człowiek z woli Bożej wyposażony jest w swojego anielskiego opiekuna, anioł nie pozwala demonom oszukiwać, kantować, szachrować. Demony posługują się hipnozą i znieczuleniem demonicznym, to upośledza wszelkie funkcjonowanie człowieka, który nie odczuwa, jak wchodzi zło, jak upada. Aniołowie mogą zdjąć z człowieka hipnozę i znieczulenie demoniczne, ale to sam człowiek musi anioła o to poprosić. Alternatywą tu jest oddanie się Bogu przez Maryję i aniołom w Bożą niewolę, wejście z aniołami w duchową unię, to umożliwia im niezależne działanie poza kontrolą człowieka. Czy zechcecie zaufać Bogu i aniołom? Zechciejcie się do nich i za ich wstawiennictwem modlić. Oni naprawdę mają szeroki wachlarz możliwości. Chcę, aby kapłani i biskupi prosili ich o pomoc. Oni nie będą zwlekać, pospieszą im z pomocą.
Niczym się nie zniechęcajcie, podążajcie wzwyż, ku zbawieniu. Zechciejcie współpracować z całym niebem, na czele z aniołami, to tylko wyjdzie wam na dobre. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania. Pragnę, abyście nigdy nie skupiali się na złu, na jego wpływach, lecz zawsze trwajcie w dobru, siejcie je oraz miłość. Błagam was dla dobra waszej duszy, wybaczcie każdemu z serca, kto przeciw wam zawinił, choćby nie wiem co złego wam uczynił. Przebaczcie im z całego serca, nigdy nie chowajcie w swoim sercu jakiejkolwiek urazy. Często stawiam wam na drodze osoby, z którymi się wiążecie, a po pewnym czasie okazuje się, że wasz wybór był chybionym wyborem. Dopuszczam to dlatego, abyście dopomogli ratować od wiecznej zguby ich osobę, a także ich rodzinę przez wszelkie wasze starania, posty i wasze modlitwy. Powierzajcie te osoby Trójcy Świętej, a swoje wszelkie modlitwy, ofiary, posty, oddawajcie wyłącznie do Bożego Skarbca. Proszę was o to, abyście się postarali nie obmawiać tych osób, bo one są duchowo bardzo ubogie, biedne, bo tkwią w złu, a bez waszej pomocy i waszej współpracy z łaską Bożą, poszłyby na miejsce wiecznej pokuty, na wieczne męki, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Spróbujcie nie narzekać, nie gderać, nie obgadywać, bo to znacznie obciąża wasze serce i sumienie. Nie myślcie za wiele o swojej krzywdzie, zapomnijcie ją, bądźcie ponad to wszystko. Postarajcie się, abyście myśleli tylko o Trójcy Świętej i przebaczajcie wszystko waszym winowajcom. Nigdy nie pielęgnujcie w sercu urazy, lecz wyrzućcie te demoniczne haki ze swojego serca, aby nie stanowiły dla was dodatkowego, duchowego obciążenia. Niech nikt nie skupia się na sobie, bo to jest nader egoistyczna postawa. Chcąc zyskać więcej łask Bożych dla siebie, skupcie się na pomocy dla innych, wtedy tym więcej łask Bożych do was powróci. Pozwólcie mi działać nieustannie na was i wasze serca, wykonujcie to wszystko, co wam podpowie Duch Święty. Nie chcemy dla was źle, ale dobrze, a przystanie do szatana i jego woli, zawsze przyniesie wam wszelkie zło i same problemy. Przemyślcie swoje życie i postępowanie, wyciągnijcie dla siebie odpowiednie wnioski, abyście przez podjęcie właściwych decyzji uniknęli nieodpowiednich konsekwencji. Powierzcie wasze życie, waszą codzienność w Boże dłonie. Nigdy nie odwracajcie się ode mnie, ja zawsze chętnie podzielę się z wami moją miłością, lecz czy wy zechcecie ją przyjąć? To nie jest teraz takie pewne. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami serca.
Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością. Czekam na was i waszą miłość. Jezus.